A teraz jesteśmy w bibliotece, tutaj pani teraz za mną przeszła, więc musiałem się no trochę wciągnąć brzuch, dobrze, więc jesteśmy teraz w bibliotece i chciałem no, zaznajomić się z miejscami, które chciałbym... Odwiedzić. A jest tutaj dużo miejsc, żeby odwiedzić. Więc o proszę, bardzo, żeby daleko nie szukać. Chciałem odwiedzić chociaż kilka miejsc na świecie. Ale najpierw chciałem. Przeczytać, jakie to miejsce, jakie tam byłyby atrakcje turystyczne. O, na przykład, święte miasto, Rzym, Wenecja. Na przykład, to co. No proszę bardzo. Parii, Parii. No dobrze, więc. Śmieję się, bo jestem teraz na kolanach. Jestem teraz w bibliotece na kolanach i nie chcę, nie chcę wstawać z kolan, żeby było. Musicie mi uwierzyć, że, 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 że teraz jestem na, na kolanach, bo, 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 bo jest tutaj kilka półek. O, zobaczcie, ta półka jest, ta półka, a ta to już tak się lepi, i tam są jeszcze do góry. Dwie półki, więc ta jest tak. No, no, jestem na kolanach, no, krótka piłka, więc poświęcam się tutaj dla Was. He woman is married to but not really. yeah. He mentioned that first ago, it was out too, and, she got head, and it, is it takes the sun some, sometimes to the it? yeah. well, it's not too clear, but yeah. to yeah. really at So after, oh. Oh, a brother, oh, I yes, it does not see um, he's always to <laughs> Teraz to jeszcze jest w kucki, ale tutaj ktoś jest, więc muszę cicho mówić, gdyby co. Teraz jestem tutaj, waruję na podłodze, bo to jest ostatnia półka, gdyby co. Ok, dzięki. No, więc jestem na kolanach i oglądam książki. Dobrze, więc chciałem się zapoznać z wieloma książkami, aby wiedzieć, gdzie pojechać, żeby już to miejsce poznać przed wyjazdem i żeby się zdecydować, w którym kierunku geograficznym chciałbym pojechać. A tu jeszcze są książki, o tu jeszcze są tutaj takie książki po okolicy, żeby po okolicy sobie po... No,